Pum, pum. Witamy w dzisiejszym programie Rozmowy w Tłoku. Dzisiejszym naszym gościem jest...
Ja.
Tak właśnie, dzisiejszym naszym gościem jest ja! Nasz temat to... Zdradził mnie. Tak, pani ja. <laughs> Tak, pani ja. Jak czułaś się po pierwszej zdradzie?
Okropnie. Powiedział mi, że jestem chuda.
To okropne.
A potem powiedział.
Głośniej.
Potem powiedział i odszedł z cycatą lalą.
To bardzo wzruszające. Naszym drugim gościem jest... Dobrze. Naszym drugim gościem jest... Mlask. Mlask, Mlask, Mlask! Tak, właśnie. Pani Mlask, Mlask, Mlask. Jak się pani czuła po pierwszej zdradzie?
Przytyłam 43 kilo. Ważę teraz. 84 kilo. Chcesz?
Tak. To okropne. Pani ja. Jak pani się czuła po drugiej zdradzie?
Okropnie. Poszłam na solarium i przypiekło mnie skóra.
Naprawdę pani współczuję.
A potem zaczęłam hodować psy na głowie.
Boże! Pani Mlask, Mlask! Mówiła pani nam, że miała pani 4 zdrady. Jak pani czuła się po piątej?
43 zdrady.
Jak pani się czuła po 34?
Rysowałam portrety ludzi, którzy przytyli 43 kilo.
To naprawdę wzruszająca odpowiedź, prawda pani ja?
Co?
Nic.
Ktoś mi narzygał na psa.
Tak, dzisiejszym programem kończymy
Nie, już nic nie ma.
program.